Sprawdźmy, co tu się będzie działo. Jest walkout, moi drodzy! Mamy walkout i co to będzie? Jest flara duża, jest to zwykła karta. I. Nie ma flagi. Mkhitaryan? Luka Modric! Luka Modric, a więc piękny walkout. No nieźle, fantastyczna paczka za 50 tysięcy. Luka Modric, GG. Naprawdę, poświęcenie ogromne dla was, ale otworzę, ale otworzę. Co ma być, to będzie i niech się dzieje co chce. Jest walkout! Tak jest! Tylko, czy to będzie jakiś tots? Jest jakiś... Nie wiem co, fioletowa karta? Ale to będzie chyba w paczce, czyli będzie Hiszpan S. Oj, to jest Sergio Ramos! O, cię kręcę! 89 overall, Sergio Ramos, okej, kapitalny traf, jeszcze wiemy, że będzie jakaś fioletowa karta. I to jest Hero Navas! No powiem wam od razu, mamy zielonego linka, no a więc tym razem opłaciło się otworzyć te paczki, no proszę państwa. Jadę.
No właśnie, ale tata.
Jest walkout! Walkout!
Naprawdę?
Tak!
Tak.
Teraz będzie boom! Jest walkout, duża flara!
Mama to jest mama.
Co to jest?
O, co jest?
Co to jest?
Uwaga.
Courtois będzie, nie. No jest! Jaka beka!
Mama to jest mama, synek.
Mama to jest mama.
Tak, przeproś mamę ładnie.
Czekaj, z adwokatem. Halo? Ja chciałbym wziąć rozwód z Jolą. To już nie ma sensu. A to już nie, to już za długo.
Lat, tak, to już nie. Pozostanę przy mamie. <laughs> Tak.
Jak najbardziej, także w kontakcie.
Z mamą spółka.
Wow.
Widzisz, synek.
Ja pierdzielę, nie wierzę w to.
I co więcej? No a ja tak.
Kolejna paczka z informem gwarantowanym. Jest walkout! Mamy walkout, tylko żeby to było jakieś boom, błagam. Mamy walkout, to jest druga paczka, a już od razu leci walkout. Jest to Hiszpan, tylko jaki? Uwaga, SP i to jest Thiago Alcantara 89, GG. Kolejny walkoucik trafiony. Także świetnie, brawo, brawo, Thiago Alcantara kolejnym zawodnikiem, który dołączy do naszego zespołu. No i ten Thiago Alcantara to już jest spoko traf. Paka za 100 tysięcy i kończymy walkoutem. I co to będzie? Jest to, czyżby, jest to man of the match? Z Hiszpanii to musi być Isco! Tak! Si! O mamo! Jak forma? Jak widać. United nigdy nie traci formy.
Masakra, zobaczmy. Oczywiście ekran musi się zatrzymać, nie było innego wyjścia. Flaga Anglii? No nie mówcie, że mi tu jakiś Janusz wyskoczy. Co to tak będzie? Zobaczmy. Anglia SPO. I to jest Ali. 91 overall. Powiem tak. Jestem troszkę zawiedziony, ale co będzie dalej? Jest Dembele 91 TOTS, kapitalnie. Azpilicueta 91 też się przyda. Lemar też na pewno się przyda. Glik, Ali, Donnarumma, tak samo. Werner, tak samo. Valencia, Fazio, Boateng, no tutaj już gorzej. Patrzę na te overale. Sprawdźmy, druga paczka, miał być walkout. Jest walkout! Jest walkout! A w środku mamy legendę! Legenda! Co tu się dzieje? Legenda! Co tu się wydarzyło? <laughs> Trzecia legenda! FIFA 18 United, król legend! Well done, my friends. Tak się właśnie gra. Numer 14. Jest walkout, a więc jednak ta prawa strona jest zdecydowanie lepsza. I w środku mamy może jakiegoś konkretnego tocika. Czy będzie flaga? Znowu nie ma flagi i to troszkę mnie martwi. Napastnik! Aubameyang! Tak jest! Aubameyang! Tak jest! Si! Proszę bardzo, kolejna paka. Numer 3 jest walkout. Flaga reprezentacji Włoch. A może Chiellini, może Buffon, może Donnarumma. Zobaczmy, kto to będzie. Bo to jest SO, Włochy, Juventus, Giorgio Chiellini! Tak jest! A więc jednak! A więc jednak! Tak się właśnie zaczyna piękna historia. 96 overall Chiellini. Zobaczymy tą za 55 tysięcy. Może to będzie większe szczęście, bo jest walkout. Jest walkout w paczce za 55 tysięcy. Czy będzie niebieska flara? Jest niebieska flara! I uwaga, to będzie kolejny tot z Ligi Hiszpańskiej. To będzie Brazylia! Czy to Neymar? Nie! Neymar! Neymar Tots! Co tu się dzieje? GG! Neymar Tots trafiony, Matko Boska!